Witam serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest ze mną Artur Szpilka, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Artur, Gromda dziewięć dobiegła końca, dobrze się bawiłeś?
Oczywiście, znaczy tutaj ciężko mówić o zabawie, było mega emocji dużo. E, turniejowo może nie było tak mocno, ale dwie walki finałowe nam wynagrodziły to wszystko. Mario z Parobcem, no i przede wszystkim Balboa z Goodyearem, no petarda, nie? Walka. E, każdy najbardziej wybredny kibic właśnie takich ulicznych walk i czegoś takiego sobie mógł, miał tu dzisiaj wszystko.
Jezu, ja, ja przejdę jeszcze trochę po kolei i na pewno się ze mną zgodzisz, że, że walka Remi z Diabełkiem to też była walka, która chyba skradła serca kibiców na tej, na tej gali, bo tam nie było kalkulacji.
Nie było kalkulacji, walka na charakterze, bez tlenu. I Remi, i Diabełek, obydwoje walczyli na charakterze. Pięknie się to oglądało, tak? Tylko tak jak mówię, no zawsze w tym wszystkim, nawet w tej pięknej walce jeden musi przegrać i to jest właśnie w tym wszystkim przykre, bo jeden drugi daje, to jest piękne i przykre, tak? Zarazem.
To prawda, tak samo, tak samo Łukasz i Mario mówili po, po swoich walkach, że, e, że no darzą się szacunkiem, natomiast no, no w walce będą wymieniać te ciosy i, e, i nie kalkulować. I tak też w tej walce było.
Dokładnie tak, widzieliśmy. E, przede wszystkim też wielki szacun dla Parobca, który wstał po ciężkim naprawdę knockdownie w nos, chyba nawet złamany.
Złamany.
I potem poszedł na wymianę, gdzieś to wszystko się tak potoczyło. Szacun oczywiście dla Mario, stary, prawdziwe chłopy z kawałem serca w sobie. To właśnie oni są wizytówką Gromdy i walk na gołe pięści.
Słuchaj, to, to zejście, ta ostatnia akcja, która kończyła tą walkę, to zejście i wyprowadzenie tego haka, no nie powstydziłby się tego żaden pięściarz.
Oczywiście, tak jak powiedziałem, to co dzisiaj zobaczyliśmy, to mieliśmy wszystko, nawet dla najbardziej wybrednych kibiców. Mieliśmy zwroty akcji, knockdowny, knockouty, niestety też niefartowne, ale związane w tym sporcie kontuzje, ale mieliśmy tak samo piękne knockouty i walkę do samego końca. I to jest to, co właśnie każdy z nas chce oglądać.
Słuchaj, e, ostatni pojedynek jeszcze to, to Balboa, który zdobywa ten pas międzynarodowego mistrza. E, miał spore wyzwanie, bo miał cięższego przeciwnika, miał e, bardzo doświadczonego przeciwnika, miał, miał przeciwnika, który ma dobry zasięg i, i naprawdę mocno bije. Sami mówił, że trzy razy był w tej walce podłączony. Czy, czy spodziewałeś się, że tak się zakończy ten pojedynek?
Liczyłem na to bardzo, wiesz, liczyłem, przede wszystkim chciałem mieć naszego boh- lokalnego bohatera, nie lokalnego jako miasto, tylko lokalnego jako Polska, więc cieszę się z tego tym bardziej, że pokonał zawodnika, który jest najlepszy na świecie w bare knuckle, tak, w walkach na gołe pięści, stary, także cudze chwalicie, a swego nie znacie, tak, ja się z tego bardzo cieszę, bo zawsze jestem za swoimi, tym bardziej Balboa od początku, jak wszedł do Gromdy, wniósł coś takiego innego, wniósł świeży powiew, wniósł dynamikę, ekspresję i taki niekonwencjonalny styl walki, więc to jest też fajne. Jest nieobliczalny w tym wszystkim, do tego bardzo dynamiczny i szybki, a to jest jedno z nielicznych atutów bo zawodników Gromdy, którzy są, bo jedni są silni, którzy wytrzymali, A tutaj mamy i wytrzymałego, i silnego, i bardzo szybkiego zawodnika.
Słuchaj, poza paroma akcjami, gdzie faktycznie się zatrzymał i, i jednak wdał się w tą, w tą bójkę, to tak jak mówisz, no on generalnie wchodził, wychodził i, e, i ta szybkość decydowała.
Oczywiście, no, piękne przygotowanie razem z trenerem. Zrobili kawał świetnej roboty, widać było pewność od początku, fajnie się go słucha, fajnie się go ogląda, czekam na kolejne walki. A z tego, co rozmawiałem w studiu z Mariuszem i z chłopakami, to jest duża szansa, że następną walkę zobaczymy walkę Kubiszyna z Don Diego. E, znaczy Kubiszyn Don Diego to ta sama osoba, z Kubiszyna z Wasylem albo Balboą, także rozumiesz, co się może tu wydarzyć. To będą naprawdę ciężkie grzmoty i
No powiem ci, że ja bym go chciał zobaczyć z Balboą.
ja bym go chciał zobaczyć z Balboą, ale kogo?
E, no Don Diego, Don Diego z Balboą.
Don Diego, ale ja bym też chciał zobaczyć Wasyla, bo to też jest kawał zawodnika i powiem ci, że każdy z nich... Tak naprawdę wolałbym zobaczyć mecz Polska-Anglia też i w takiej kwestii wszystkich naszych najlepszych na tych Anglików też fajna sprawa.
Fajnie, bo, bo te wzmocnienia z zagranicy naprawdę nie mają z czego powstydzić. To nie są takie, e, jak to często się mówi, boomy, które przyjechały tutaj, żeby dać się obić, bo, bo chłopaki zostawili też dużo serca w tym, w tym ringu. E, zamknę temat Gromdy, e, chyba że mi coś zdradzisz, jeśli chodzi o dziesiątkę, czy, czy już zakulisowo wiesz coś.
Nie, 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 to, to nie, tylko tyle, że właśnie szukają. Także fajnie, powiem ci, że czekam. Na pewno zakulisowo mogę ci tylko powiedzieć tyle, to jest to, co Mariusz powiedział, że dziesiątka jest to jubileuszowa gala, więc jak sama nazwa wskazuje, chcą zrobić coś więcej, więc ja się z tego tym bardziej cieszę, bo z Gromdy na Gromdę dostajemy coś ekstra, dostajemy fajne emocje, dostajemy niesamowite walki. Jest tu te same grono ludzi, ono się powiększa. I wiesz, i to jest fajne, że tutaj mamy takich naprawdę e, twardzieli, skurwieli, nie? I to trzeba powiedzieć szczerze, tu każdy z tych ludzi, co wychodzą, to są skurwiele, nie?
No tu nie ma, nie ma miękkiej gry. E, przed tobą Fight Week, pomału się zaczyna. E, zauważyłem uśmiech na twarzy. Czekałeś na to?
Czekałem na to, ale nie chcę się wypowiadać na ten temat, ponieważ zostawiam sobie to do soboty. Jestem zmotywowany, optymistycznie nastawiony i na tym zakończmy po prostu.
No słuchaj, ja szanuję, nie będę cię, nie będę cię męczył w tym aspekcie. E, podoba mi się ten uśmiech, bo, bo dużo kibiców czeka na, e, na ten debiut. E, zapytam cię o twoją partnerkę, która, która ostatnio walczyła z Ewą Brodnicką, która tutaj też jest na, na Gromdzie. E, jak Kamiszka po, po walce?
Bardzo dobrze. Kamila, bo jeszcze raz wam tłumaczyłem od początku, yy, kiedy była taka walka, ja mówię, Kamila nie jest zawodniczką M M A, nie jest zawodniczką, która całe życie traktuje jako walkę. To Eweli, to Ewa jest zawodniczką, była mistrzynią świata, więc przegrać z mistrzynią świata dwa do jednego to żaden wstyd, tak? To jest wręcz przeciwnie. Ja bym powiedział, że to jest w jakimś sensie nobilitacja, chociaż wiadomo, przegrana to przegrana, ale dwa do jednego z mistrzynią świata. Dziękuję dla zawodniczki, która, mówimy o mojej kobiecie, trenuje raz dziennie, traktuje to bardziej jako formę zabawy.
Stary, to czym się przejmować? Ona to traktuje jako taką rozrywkę, coś innego, odskocznię od normalności i za to wielki szacunek dla niej.
Słuchaj, to jest chyba duże, duże i fajne i, i cieszy, że wiesz, dwa czy trzy lata temu ona by nie pomyślała, że, że z mistrzynią świata wielokrotną ona, ona będzie toczyć walkę. Co prawda w M M A, ale, ale to jest taki fajny e, okres w życiu, że, że, że uda się coś takiego do się osiągnąć.
Tak, to prawda, ale jeszcze raz powtarzam, ona do tego dążyła, trenowała, jak mieszkaliśmy w Stanach, jiu-jitsu. Kto by pomyślał, że powstanie taka federacja jak freak fightowe i, i będą to na takim wysokim poziomie, nie sportowym, ale medialnym, prawda, że ludzie będą bardziej to oglądać niż widowiska sportowe i z tego się trzeba cieszyć dla takich normalnych ludzi. Ja się zawsze cieszę, kiedy nawet i ci zawodnicy patologiczni, niepatologiczni, ja się na tym nie znam, bo ja tak nie, nie, nie generalizuję, że ten taki, ten sraki, bo ich nie znam, ale ja się cieszę, że każdy z tych ludzi może się przekonać, jaka to jest ciężka robota, ciężka praca i, i zobaczyć, że to nie jest takie hop siup, jak się ludziom wydaje wyjść na, przed całą publikę i walczyć, bo każdy widzi, że to jest coś innego. A mówimy o poziomie freak fightowym, a ja naprawdę po czasie doceniam sam siebie i sobie mówię, kurde stary, też przeszedłeś kawał drogi jako sportowiec, walczyłeś o Mistrzostwo Świata, w ringu był Mike Tyson, Lennox Lewis, Evander Holyfield, w pierwszym rzędzie siedział Tyson Fury, Powietkin, oni wszyscy stali tam obok mojej Kamili. Stary, to są rzeczy, których kurwa jako dzieciak oglądałeś i nie zapomnisz i stary, do tej pory jak sobie o tym pomyślę, mam gęsią skórkę i się z tego cieszę, wiesz, jestem dumny, a przez to wszystko jak to wyglądało, ta życie, to, to wszystko traktowałem jako całe życie. Niestety też odreagowywałem tak, w zależności od walki i powiedziałem, że nie popełnię już tego błędu, traktuję to teraz jako M M A, jako przygodę, ale wiadomo, w każdej przygodzie, jaką idę przez całe życie, daję z siebie sto procent.
To, to prawda. Ja rozmawiałem z Mariuszem i rozmawiałem z Ewą, czy oni bardzo, i Ewa, i Mariusz chcą Ewy tutaj na pierwszej walce kobiet na, na Gromdzie. Czy ty jesteś zwolennikiem takiego rozwiązania?
Nie. Nie, ponieważ kobiety jeszcze w Gromdzie jakoś mi się to nie podoba, no po prostu nie chciałbym, żeby tego w jakimś sensie zepsuły. Rozumiesz? Klinczem, nie klinczem, nie, nie wiem, no jakoś tak sobie tego nie wyobrażam.
No szanuję, szanuję za opinię, chciałem cię o to zapytać, bo, bo jesteś tu blisko z tą Gromdą, jesteś, no, jesteś w elitarnym gronie tej Gromdy. E, ostatnie pytanko, zapytam cię,
Żeby nie było, ja nie mam nic do tego, niech się biją jak chcą, tylko po prostu Gromda, sam przychodzisz tutaj, oczekujesz czegoś, prawda? Po pierwszej, drugiej Gromdzie, trzeciej miałeś oczekiwania i to wszystko dostajesz dzisiaj, prawda? I dlatego nie chciałbym tutaj mieszać kobiet, po prostu.
prawda, wy, wydaje mi się, że wystarczające wyjaśnienie. E, zapytam cię jeszcze o Adama Kownackiego, bo, e, bo było planowane zestawienie z Chisorą, ostatecznie jest inny przeciwnik. E, uważasz, że to dobra decyzja, że, że Adam nie walczy z Chisorą?
Bardzo dobra decyzja, cieszę się, że tej walki nie wziął, czy nie wziął, czy nie doszło ostatecznie do tej walki, ponieważ Chisora jest naprawdę trudnym przeciwnikiem, bardzo silno bijącym, który ma świetną gardę, który potrafi boksować, który jest zaprzeczeniem wszelkiego typu Zawodników, którzy dostają nokauty i już nie wracają. Nie, to jest zawodnik, który, kurde, potrafi walczyć tak samo albo nawet i lepiej. I to jest prawdziwy ciężki. Uwierzcie mi, dostałem od niego, od Wildera, wiem, jak te ciosy bolą. Dostałem też od Adama, więc mówię, że to jest zupełnie... Cieszę się i tam widzę, też ma jakiegoś zawodnika, nawet już nie pamiętam, ale jakiegoś takiego Turka chyba.
Tak, tak.
Yy, też spoko, ale na pewno to będzie dużo bezpieczniejsza opcja niż yy, Derek Chisora.
No na, na pewno mniej medialny pojedynek, mniej finansowo, ale, ale ten powrót jednak u Adama musi być rozważny, nie?
Potrzebny jest po, po ciężkich dwóch nokautach, po, po przegranych, sam wiem coś o tym. Może gdybym wziął, posłuchał kiedyś promotora, to może byłoby dziś inaczej, ale już się nad tym nie zastanawiam, nie cofam się do tyłu. Jestem gdzie jestem, dzisiaj debiutuję w M M A właściwie za tydzień i na tym się skupiam.
A gdybyś nie był jaki, jaki jesteś, to, to też może nie walczyłbyś o Mistrzostwo Świata, bo, e, bo generalnie tym swoim charakterem sobie tą, e, tą walkę też zasłużyłeś na nią.
Dokładnie tak, także tak, jaki jestem, jaki jestem, dokładnie.
Jestem jaki jestem. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, życzę powodzenia, no i e, trzymamy kciuki za cały Fight Week i za, i za walkę.
Dziękuję. Pozdrawiam, dziękuję. Uciekam już.
Dzięki bardzo.